Tak jak widać na załączonym obrazku, kukurydza ruszyła z kopyta na pełnej mocy, że tak to określę kulturalnie, i działamy. Tak jak widać, miejsce też się nie zmieniło odnośnie poprzedniej relacji z akcji kukurydza. No i cóż, wał troszeczkę modyfikacji przeszedł, usprawniony, troszeczkę odwozy się zmieniły. Jak widać, jedna przyczepa konkretna się pojawiła, także będzie troszkę to sprawniej szło. Znowu działamy na własnym odwozie praktycznie. No troszeczkę można, gdzie można, to się ogranicza koszty, tak, bo w tym roku usługi poszły w górę znacząco, także jeżeli się da coś zrobić we własnym zakresie, no to jak najbardziej należy z tego korzystać. No tak z samego rana tempo nam zarzucili fest, 4 odwozy, blisko praktycznie z tyłu za nami jest pole, ile? 300 metrów w działce siedliskowej, także naprawdę przyczepa za przyczepą przybywa. Tak naprawdę zdążymy dobrze rozgarnąć, parę razy przejechać i jest kolejna. Także 6 hektarów myślę, że pyknie bardzo szybko. O, tutaj już kolejny odwóz, który było widać na poprzednim filmie. Powiem wam, może małe przyczepki, nie za duże, ale zawsze się zrobi i zrobi się przede wszystkim taniej we własnym zakresie. No ja u siebie niestety taką opcją nie dam rady, po prostu bo jest za dużo tego areału, żeby to w ten sposób działać. I niestety zapulę za odwożenie kukurydzy i za koszenie. W tym roku, no nie wiem, ciekawe jakie stawki będą. Jeżeli ktoś tam coś słyszał, bądź też płacił, to niech powie w komentarzu, ile się mniej więcej mogę spodziewać w tym roku. Ogólnie nie wiem, czy 3 czy 4 wózki przyjadą. Zobaczymy, jak nam to organizacyjnie wyjdzie. A póki co tutaj oldschoolowo działamy, tylko sieczkarnia wynajęta i na spokojnie leci temat. Hamuluj!
Jak jest, Wojtek, elegancko?
W porządku jest. Elegancja Francja.
I pasuje.
To jest dopiero, kurwa, ten numer kielecki, kurwa. Ci opierdala się, pensję bierze, pensję bierze, kurwa. Pensję bierze.
Generalnie tak, tempo jest fajne, tylko całe szczęście nie przeszkadzaj. Ogólnie tempo jest szybkie, tylko że jest chwila przerwy, chwila wolnego, nim przyjedzie ta duża zielona przyczepa, jednak na nią nakosić się to troszkę dłużej schodzi. I wtedy mamy czas spokojnie wszystko dognieść, porównać sobie na bieżąco, także też i z ugniataniem się wyrabiamy. Ogólnie taka uwaga, że jak się organizuje akcję kukurydza, to też trzeba pamiętać, żeby nie tylko zdążyć odebrać od sieczkarni, ale przede wszystkim zdążyć ugnieść. Zmiana organizacyjna, jeden najmniejszy zestaw do odwozu został przebranżowiony właśnie na ugniatanie, bo jest blisko, wyrabiałem się z wożeniem, tutaj z gnieceniem się robi, powiem wam, ciasno, więc zawsze każda para rąk, każda para kół przyda się do ugniatania. I coś już powoli zaczyna widać być tej pryzmy. Już pewnie 1/3 skoszona, z 6,5 hektara chyba dokładnie tyle w tej działce jest. Jeszcze gdzieś około hektara zostało już nawalone jest konkretnie, powiem wam, że na takiej pryzmie to trzeba uważać już, żeby jakieś maniany nie odstawić i trzeba wszystko spokojnie i uważnie robić. Ona już, tak myślę, że około 1,40 m ma w najwyższych punktach, także zacnie, zacnie, ale jeszcze składy póki co same wjeżdżają pewnie.
Powiem wam, że się już robi ciekawie. Ciekawie i to zacnie, jeszcze parę kursów będzie tutaj do wyrzucenia. A już środkiem jest nie dość, że wysoko, to i wąsko, także działamy ile można. No i mamy to, ostatnia przyczepka. Jak na 6 hektarów, to powiem wam, że pryzma wyszła dosyć zacna, no z 50 metrów to na pewno ma. Może i nawet trochę więcej. Teraz już ostatnią wywalimy tu na brzegu. No, za daleko troszeczkę, ale to się przegarnie, nie ma problemu. I jest koniec, koniec kukurydzy sąsiada. Teraz kolej na mnie. A kiedy wyjdzie, to nie wiem, pewnie przyszły tydzień będzie dopiero u mnie siekane. Także na spokojnie można będzie wszystko poogarniać. Mam nadzieję, że plac pod pryzmę dobrze wyschnie i nie będzie w błoto trzeba się pakować. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o taki krótki film z taką relację z koszenia kukurydzy po sąsiedzku. Na pewno coś niebawem się pojawi kolejnego.